Dzień dobry. Szymon Zajkowski, Dom Maklerski T M S Brokers. Eurodolar bieżący tydzień rozpoczął dość spokojnie. Notowania stabilizują się w okolicach zamknięcia z ubiegłego tygodnia, czyli poziomu jeden trzydzieści trzy dwadzieścia. Uważamy, że rynek eurodolara jest już dość mocno wykupiony, dlatego też w tym tygodniu spodziewamy się stabilizacji w okolicach poziomów jeden trzydzieści trzy, jeden trzydzieści cztery. Od rana lekko osłabia się polska waluta, kurs euro P L N wzrasta do poziomu cztery dziewiętnaście, a U S D P L N do poziomu trzy piętnaście. W kontekście par złotowych warto zwrócić uwagę na sytuację techniczną, mianowicie na interwale dziennym zarysowują się negatywne dywergencje z oscylatorami R S I oraz stochastycznym wolnym. Taka sytuacja często trafnie zwiastuje odwrócenie tendencji w notowaniach, dlatego też spodziewamy się w najbliższych dniach korekty wzrostowej na parach złotowych. Z dzisiejszych danych makroekonomicznych poznaliśmy już najważniejsze odczyty w postaci dynamiki P K B w drugim kwartale bieżącego roku w Japonii. Anualizowana dynamika uplasowała się na poziomie dwóch i sześciu dziesiątych procenta wobec oczekiwań na poziomie trzech i sześciu dziesiątych procenta. Warto zwrócić uwagę na to, że w ujęciu kwartalnym spadły nakłady inwestycyjne, natomiast wzrosła konsumpcja prywatna. To z kolei sugerować może, że przedsiębiorcy z większym sceptycyzmem podchodzą do prowadzonej przez Shinzo Abe ultraluźnej polityki gospodarczej. Poniekąd uzasadnia to również ostatnią ankietę Bloomberga, w której dwadzieścia z dwudziestu sześciu ankietowanych instytucji finansowych uważa, że w najbliższych dziesięciu miesiącach doczekamy się zwiększenia pakietu stymulującego japońską gospodarkę. To z kolei naszym zdaniem przełoży się na kolejną falę deprecjacji japońskiej waluty. Z danych makroekonomicznych w tym tygodniu największą uwagę powinny przykuć dane ze Stanów Zjednoczonych. Poznamy między innymi dynamikę sprzedaży detalicznej oraz produkcji przemysłowej. Ze strefy euro natomiast w środę poznamy dynamikę P K B za drugi kwartał bieżącego roku. Z Polski natomiast również w środę poznamy dynamikę P K B za drugi kwartał bieżącego roku, a ponadto dynamikę inflacji C P I za lipiec. Dziękuję za uwagę, życzę udanych inwestycji.